Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek porozmawiamy o koszuleczkach. Dawno mnie nie było. Kaweczka musi wjechać. Przy okazji nowy kubek od Milwaukee. Nie cieknący, żeby nie było. Nie cieknący, ale o tym będzie w przyszłych odcinkach. I nie tylko. Różne tematy wjadą. Dziś porozmawiamy o ubraniach roboczych, o odzieży roboczej od Milwaukee. Ostatnio zakupiłem kilka tematów i dzisiaj chcę z Wami się podzielić. Trochę folii, bo musiałem poroztwierać, zobaczyć, czy pasuje w ogóle. Ogólnie Milwaukee yy, wypuściło ostatnio naprawdę kilka fajnych tematów, jeżeli chodzi o odzież robocza. Mamy koszulki, bluzy, kurtki podgrzewane, <clears throat> kaszkietki, yy, czapeczki, buty i wiele, wiele innych tematów. Nawet widziałem gdzieś spodnie, jeszcze w Polsce chyba nie ma, ale już niedługo e, będą, więc ogólnie Milwaukee wchodzi w bardzo fajny etap odzieży roboczej i powiem, ta odzież jest amazing, po prostu niesamowita, naprawdę jest klasa jakościowa. Yy, najdłużej z tej odzieży mam koszulki z serii Workskin. Workskin są to koszulki z krótkim rękawkiem i to są koszulki na lato. Mamy ją na sobie, więc możecie zobaczyć na modelu, jak to się prezentuje. Są to świetne koszulki na lato, bardzo cienkie, bardzo fajnie wyprofilowane. Dzięki temu tutaj krój e, tego potu fajnie spływa sobie po prostu. E, dzięki temu naprawdę czujemy fajny komfort podczas pracy na zewnątrz. Zobaczcie, koszulki Milwaukee wszystkie tył mają kapkę niżej, czyli opuszczony. Dzięki temu po prostu nie podwiewa nas tutaj, chronimy nasze lędźwie, więc bardzo fajna sprawa. Jest to model W W S S R D, to jest akurat L K, bo ja noszę L-ki, ale na przykład mam inne koszulki z nowej serii. Są to koszulki tak zwane z kieszonką i tutaj już noszę rozmiar M, ponieważ L-ki są sporo na mnie e, za dużo, za dużo, za duże. E, zobaczcie, jak fajnie się prezentują. Są to takie koszuleczki z kieszonką. Taką typową kieszonką, jak kiedyś z dawnych lat e, było.
I temat taki, ponieważ mamy tutaj różne kolorystyczne tematy. Mamy zielone, mamy niebieskie, mamy granatowe, mamy brązowe na przykład. Zaraz wszystkie poroztwieram, zobaczycie, jak one wyglądają. Ale mamy również opcję z długim rękawem na przykład. Tutaj mam z długim rękawem już otwartą. Zobaczcie. I powiem Wam, że z długim rękawem też jakość jest naprawdę e, sztosik. E, do... Znowu się odezwał. Tak, tak, wiem, wróciłem. Cieszę się z tego powodu. Ach, te koguty. Też cię kocham. No, więc taki temat, ale mamy również i bluzy. Wziąłem sobie bluzę na, na próbę. Kupiłem sobie bluzę na próbę. Jest to model W H M W B L. Jest to bluza z kapturem. I powiem Wam, że tutaj jakość e, sama klasa w sobie. Powiem Wam, że naprawdę mega są te koszulki, mega są te bluzy. Ogólnie jakość wykonania jest na najwyższym a, poziomie. Na przebitkach zobaczycie oczywiście, jak one wyglądają na mnie, na manekinie, jak to się mówi. Poroztwierajmy troszeczkę tych koszulek. Zobaczycie, jak one wyglądają. Gdzie ja mam jakąś kosę? Kosę. Oczywiście Milwaukee Fastback Hardline. Tak, też cię, też cię lubię. Oczywiście koszuleczki ładnie zapakowane przyjeżdżają w ten sposób. Kieszoneczka na przodzie. I zobaczcie, mamy rozmiar niebieski. Śliczna niebieska. Odłożymy na bok. Mamy tutaj szarą. Greja to jest otwarta już. Voila. Zaraz Wam powiem w międzyczasie o gramaturze. Yy, Greja mamy otwartą. Tu mamy workskina. Ale widzicie już na mnie. Też otwarta. Mamy brąz. Mamy brąz. Zobaczmy. Brązik. Ogólnie kolorystyka naprawdę mega. Yy, naprawdę mega i osobiście uważam, że gramatura tych koszulek jest naprawdę ok. Nie jest to sto procent bawełna, jest tam coś elastanu z tego co pamiętam, ale nie za dużo. Dzięki temu te koszulki są naprawdę takie miłe w dotyku. Nie są takie typowo bawełniane, które wybierzemy kilka razy i ten materiał się zrobi taki sztywny, co nie? Jak to z koszulkami bawełny sto procent. Tutaj yy, temat jest naprawdę taki troszeczkę inny. O, tutaj mamy z długim rękawem, tak? Z długim rękawem. Też bardzo fajna.
Szara. Mamy z długim rękawem zieloną. Też chciałem. Tak oliwkowo bardziej bym powiedział. Ale jest. I też jest naprawdę sztosik. Ogólnie rozmiarówka jest tak jakby zawyżona, więc jeżeli ktoś yy, sugeruje się rozmiarem, który nosi na co dzień, no to nie sugerujmy się. Ta jest jeszcze inna. Ta jest inna. To jest model... A, to jest model Workskin. To jeszcze model inny. To jest jeszcze inny model niż ten, co mam ten. To jeszcze całkiem inna, inna klasyka. Tutaj jest T W, a tutaj, a tutaj nie piszę. <laughs> A tutaj nie piszę. Nie pamiętam, które to było. T W, dobra. T W, dobra. W T, W T, W T, W T, W T, nie W, nie T W. Coś Smolak. Niby to samo. Niby to samo, T W, W T, W T, T W. Jak zwał, tak zwał. To jest troszeczkę inny materiał ma. Czuję, ale nie mogę znaleźć tutaj metki. Metkę, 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 metkę. Jaki to jest model? Bo jest inaczej opisana. Pocket t-shirt long sleeve. Dobra. No dobra, nie chce mi się szukać, ale to jest coś innego. No niby to też jest work. A widzisz, ta jest sama work, ta jest work skin, a ta jest zwykła work t-shirt. I na to wychodzi. Dobra, wszystko jasne. To jest troszeczkę inna. Dobra, więc mamy jeszcze inny model. Podobny, też z kieszonką, ale inny materiał. Czyli work skin, te, czyli te wszystkie y, odprowadzanie wilgoci, y, szybko schnące i tak dalej, i tak y, dalej. Fona weźmiemy. Chcę Wam y, powiedzieć co nieco, tam na stronie producenta piszę, y, a Wy w międzyczasie zobaczycie przebitki, jak każdy model wygląda y, na mnie. Bluza z kapturem. Bluza z kapturem bardzo fajna, bardzo dobry materiał. Gdzie tam moja bluza?
Na pewno to nie będzie ostatnia bluza, którą kupiłem, bo wziąłem na próbę, bo nie wiedziałem, jaki będzie materiał. I powiem Wam szczerze, że ten materiał jest naprawdę mega. Mamy oczywiście tutaj duży taki typ kangur. Fajnie są ściągacze zrobione tutaj, że się nam po prostu nie zrobią wory po czasie. Ogólnie jakość tego t-shirta jest na bardzo wysokim yy, poziomie. Tkanina o średniej gramaturze, idealna do nakładania kilku warstw ubrań, niezależnie od pory roku. Wzmocniona kieszeń przednia, obniżone szwy na ramionach, wygodny krój do pracy. I tyle pisze na stronie producenta. Pisze, że materiał trzysta yy, centymetrów na kwadrat, yy, numer artykułu, ble, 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 ble. I tyle. I tyle pisze, jeżeli chodzi o koszulki, ale zobaczcie, klasa sama w sobie. Naprawdę jakość tych bluz jest naprawdę spoko. Naprawdę spoko. Jedne z lepszych bluz roboczych, jakie sobie macałem, jakie miałem. Naprawdę. A jeżeli chodzi o koszulki. Koszulek jest naprawdę wiele rodzajów na stronie producenta. Ja mam model, e, tak jak mówiłem, ja mam modele e, z kieszonkami i workskina. Workskin to jest e, akurat ta, co mam na sobie, z krótkim rękawkiem. Bardzo fajna. Mamy kilka rodzajów kolorystycznych. Mamy kilka rodzajów kolorystycznych. Coś mi słabo internet w tym warsztacie dzisiaj, coś hula z tego co widzę. Nie wiem czego tak. Dobra, ładuje się. I tutaj mamy mm, lekka koszulka idealna na wysokie temperatury. To jest, to jest sto procent poliester. Ta koszuluczka. Szybko schnąca, wielowarstwowa, siatkowany. Tutaj mamy na grzbiecie, na kręgach mamy siatkowane. Dzięki temu tutaj mamy naprawdę fajnie wentylowane, również pod pachami. I wszystkie tam współczynniki U V i tak dalej. Po prostu koszulka jest naprawdę sztosik. Powiem Wam, jeżeli chodzi o pracę na zewnątrz, to te koszuleczki z czystym sumieniem polecam. Co mamy jeszcze? Czapki, tak jak mówiłem, czapeczki mamy, ale ja szukam tej czapy. Szukam, szukam, szukam tematu koszulek. O czapkach będziemy też rozmawiać już niedługo. Jak najbardziej. Szukam tej mojej koszulki Workskina. Tej z kieszonkami.
którą widzicie, widzieliście najwięcej, co mam. Tylko nie mogę ich tutaj znaleźć, na której to stronie tutaj jest, tu to nie. Jest naprawdę tych modeli koszulek jest sporo i warto o tym po prostu sobie przejrzeć na stronie producenta, bo naprawdę ich jest o, dużo. Naprawdę jest dużo tych koszulek rodzajów. I ogólnie osobiście uważam, że tutaj jeżeli chodzi o odzież roboczą Milwaukee, yy, no to jest naprawdę sztosik, naprawdę sztosik. I osobiście polecam kupić na próbę, spróbować. A jeżeli ktoś chce fajne ceny, no to wbijajcie na link w opisie i będziecie naprawdę zadowoleni. Już czytamy. Tkanina odporna na rozdarcia i ścieranie, oddychająca, mieszanka bawełny i poliestru w proporcji sześćdziesiąt do czterdziestu. Czyli mamy sześćdziesiąt pewnie bawełna, a czterdzieści poliester. Dzięki temu właśnie ten materiał jest taki fajny w dotyku i dzięki temu po wielu praniach y, nie twardnieje, co nie? To jest naprawdę spoko. Y, co jeszcze tutaj producent pisze? Kurde, coś ten internet tutaj jakiś dzisiaj lipny. Lipny. Ciekawa jest rozmiarówka, bo tutaj e, obwód w klatce piersiowi, piersiowej od stu jeden do stu siedmiu centymetrów. No ja mam kapkę więcej. E, ale obwód talii pisze osiemdziesiąt osiemdziesiąt siedem, ja mam dziewięćdziesiąt chyba dwa. Więc tutaj troszeczkę rozmiarówka jest taka inna. Więc jeżeli ktoś ma metr osiemdziesiąt dwa wzrostu, yy, i jest podobnej postury co ja, to jeżeli chodzi o Workskina rozmiar L pasuje idealnie, czyli to jest ta szybko oddychająca i tak dalej, co nie? A jeżeli chcecie koszuleczkę y, tego typu z kieszoneczką lub tą z krótkim rękawkiem, gdzie jest krótki rękawek, no to rozmiar brać M K, będziecie zadowoleni, bo L-ki są po prostu takie worki. Jeżeli chodzi o bluzy, też rozmiar L, jeżeli chodzi o moją posturę. Tyle w temacie. Mam nadzieję, że na przebitkach zobaczyliście, jak te bluzy się komponują. Ja, bluzy, koszulki i tak dalej. Oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki i co? Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego.
Cześć! Zapomniałem wspomnieć, oprócz nowości kubeczka będą jeszcze nowości słuchaweczki od Milwaukee, więc obserwujcie, komentujcie, a co najlepsze, porównamy je z DeWaltem najnowszym z serii Pro. Pozdro!